Dzień dobry, kochane dzieciaczki i drodzy rodzice. Tu wasza babcia Malkowa. Dzisiaj opowiem wam bajkę o empatii, czyli o tym, jak możemy zrozumieć to, co czują inni ludzie, nawet jeśli nie mówią nam tego wprost. Posłuchajcie. W pewnej kolorowej wiosce mieszkała dziewczynka o imieniu Dorotka. Dorotka miała wyjątkowy dar, serce pełne empatii. Gdy ktoś był smutny, ona to czuła. Gdy ktoś się złościł, nie złościła się razem z nim, tylko pytała, co cię tak boli? Pewnego dnia w klasie pojawił się nowy chłopiec Leon. Był cichy, nie bawił się z innymi, czasem złościł się bez powodu. Dzieci nie rozumiały go i zaczęły go unikać. Ale Dorotka usiadła obok niego na przerwie. Nie pytała zbyt dużo, tylko podała mu kredkę i powiedziała: jakbyś kiedyś chciał coś powiedzieć, to ja umiem słuchać. Leon milczał, ale w jego oczach pojawiło się coś nowego. Cień uśmiechu. Z czasem zaczął rysować razem z Dorotką, opowiadać o swoim piesku, a nawet zaprosił ją na urodziny. Dzieci w klasie zobaczyły, że to nie Leon był dziwny, tylko potrzebował kogoś, kto zobaczy jego serce. Jaki morał, kochane dzieci? Empatia to umiejętność patrzenia sercem. To nie znaczy, że musimy wszystko rozumieć, ale możemy spróbować poczuć, co czuje ktoś inny. Czasem za złością kryje się smutek, za krzykiem strach, a za milczeniem potrzeba przyjaźni. Jedno dobre słowo, spojrzenie albo pytanie, jak się czujesz, może rozjaśnić czyjś dzień. A teraz, jak zwykle, czas na ćwiczenie. Na pewno nie możecie się doczekać. Usiądźcie razem z rodzicami i wybierzcie dowolne buty. Mogą być tatusia, mamusi albo wasze ulubione. Załóżcie je i powiedzcie: wyobrażam sobie, że jestem kimś innym i próbuję poczuć, co on, ona czuje. Porozmawiajcie chwilę, jak czuje się ktoś, kto jest zmęczony, jak czuje się koleżanka, która zgubiła misia, a jak ktoś, kto dostał złą ocenę.
To zabawa, ale też nauka, bo empatia to supermoc, która buduje przyjaźń, spokój i zrozumienie. Do następnej bajeczki, moje kochane dzieci. Niech wasze serca będą szeroko otwarte, bo świat potrzebuje więcej empatii, ciepła, zrozumienia, miłości. Z ogromną miłością, wasza babcia Malkowa.